Witam serdecznie. W tym odcineczku pokażę wam, jak szybko założyć strefę pierdolonej świni. Tak, świni. Więc pierwszym krokiem jest oto uderzenie takiej świni. Ten krok jest bardzo prosty. Wystarczy podejść do takiej świni i kliknąć lewy przycisk myszy, celując na nią swoim takim celownikiem na środku ekranu. Chyba że ktoś no jest tak krzywy, że nie umie trafić. Wystarczy, żeby napierdalał w tę myszkę. Na przykład o tak, kurwa. O i jedno gdzieś tam na milion się znajdzie. Chyba że ktoś nie ma celownika. Ale to o takich osobach się nie mówi, oni to mają jakiegoś aimbota tam. No, a więc drugim krokiem to nie wiem w sumie co jest. Bo to muszę coś wymyślić, ale nie wiem co. O co się kurwa gapisz? O, dobra, już mam pomysł. Drugim krokiem będzie zwyzywanie jej rodziców. Ale może za kurwa. No. Bo to trzecim i ostatnim krokiem. Tak, są trzy kroki. Trzy. Tak, trzy. To jest, zrobimy tak. Otóż wchodzisz na serwer PvP, wybierasz sobie albo dołącz do kaleki jakiś swój tryb, jak nie masz ulubionego, to byle co, albo jak jesteś upośledzoną kaleką, albo dopiero zaczynasz, to klikasz walka z botem i byle co, ja to wybiorę standard, wam pokażę. A więc tak, na początku, jak śwince chcecie, to wybieracie łatwy. Wybieracie coś jebo, kurwa. No łatwy. O, wybieracie łatwy i teraz robicie tak. Kurwa. Idziecie sobie do takiego bota, jak najszybciej, biegniecie do niego i robicie tak. No po prostu go atakujecie, staracie się zrobić jak największy damage i tyle. Że to jest bot i on ma autyzm. Ale mi grę laguje. O, no widzicie. I w ten oto prosty sposób dowiedzieliście się, jak założyć strefę świni w Minecraft. Do następnego, adios. Pierdolę, świni się zachciało. Jeszcze dopowiem. Na 5 lajków zrobię kolejny poradnik, jak założyć strefę krowie. Adios.